Witajcie widzowie. Szybki wstęp. Dzisiaj razem z Kornelem na szybko jakieś bydlaki, garbelany postaramy się złapać. Lekko zadżumieni po poranku ciężkim i generalnie chłodnym, bo jest chyba z 10 stopni. No, także trzymajcie kciuki. Złapiesz coś? No tu już dzisiaj staleczka obowiązkowo, nie? Dzisiaj zero fluorokarbonów, majster. Tam widzisz te paliki? Tam dwa takie? To chyba gdzieś bardziej tam. O! <laughs> To wrzuciłem. Dobra.
Obrotowa?
No! O, brawo. O, chyba taki fajniejszy, co?
No to kurde. No. Pa.
No. I ty, już takie to można łapać, nie?
Co? Ty, no to petarda.
Zobacz, kurde, elegancko.
Ty, nie, ten to petarda.
No. Dobrze jest.
Wiesz tylko, nie?
No tak, ładuj do podbieraka normalnie. Tu nawet nie ma to tamto.
To nie ma to tamto.
No powiem ci, w szoku jestem ogólnie. Serio, myślałem, że na obrotówkę to zaraz będzie bam, bam, bam.
Daj, nie?
Tak? Co to zna?
Tak, no.
Zaraz gumeczkę jakąś założę, małą. W takim wypadku. No kurde, ty, no nie spodziewałbym się, że pod taką ławiczką trzeba będzie poszukać. O, jest. O, fajniejszy też. Też może taki jak twój? No, trochę może mniejszy.
Mniejszy, dużo. Pa, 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 drugi.
Drugi, no.
Fajne, nie?
Mhm. Ale tuściutki ty. Bo która jest dziś? Szósta? Ona tak 4:30 chyba już jasno robi, nie?
6:06.
No. Jest.
Fajne, nie?
No, ten elegancki. Walczak. Dobra, dobra, dobra. Kurde, wariat.
No i właśnie takich okoni chciałem nałapać, a nie takich wczorajszych. Brawo, Kornel. O! O! Coś tam nawet gra.
Rozkręcony dobrze. Ale fajny.
Ty, już fajny, no. No, już taki trzydziestaczek prawie. Jest.
No widzę, że kolega chce coś na czasie.
Co chce?
Mówię, tu kłatwę zamontuj tutaj, a on łowi, sadzi go.
A co ty myślisz? A co ty myślisz?
Tak?
A co ty myślałeś? O, fajnie chodzi.
Taktyczno-techniczna zagrywka. Nie?
To już są fajne garbuski. To już aż się przyjemnie, kurde, wyciąga, nie? Holuje. Już nawet coś tam na kiju chodzi. Nie no, serio. Petarda. I sobie pomyśl, że my wczoraj też mogliśmy takie łapać. Ale że wystraszyłeś się tego jeziora.
To jakiś kurde tyle razy to byłem, to nic podobnego nie zrobiłem.
No ja ci mówiłem właśnie. Ty się mnie dobrze słuchaj. Bo ty kombinujesz czasami i później widzisz, co się dzieje. I musimy palczaki przerzucać.
<laughs> Palczaki.
Ale one troszeczkę niżej siedzą. No ja tą obrotówkę, powiem ci, do dna zrzucam. Dopiero gdzieś tam sobie ciągnę. I to tam właśnie jak trafię, to wtedy dopiero biorą, nie? O, jest. Ale ten najmniejszy chyba, chociaż może nie. Ty no wszystkie no.
Nie mój, no. Siedzi.
Brawo! Brawo, Kornel!
No mały to.
Co?
Mały.
Mały?
Nie bardzo.
Nie, no wymiar może będzie mieć, czy nie? Nie ma chyba.
No kto jak nie ty musiał takiego złowić, nie?
A spokojnie. Dla ciebie szykują jeszcze mniejszego.
Dobrze.
Tak.
Kurczę, ale fajna zabawa, co? Już coś się dzieje. 2, 4, 6? 6 okoni.
Tego puszczać?
Puszczaj, no. Nie, nie.
Do wody.
Puszczaj, puszczaj. Zwracamy wolność. Koniec pierwszej miejscówki dzisiaj. Całkiem fajne, nie? Całkiem fajne rybki już takie.
No, przyjemnie już się łowiło.
No. Kornela jedna, moja reszta.
<laughs> No ale tutaj najmniejszy, jak wczoraj największy, nie?
Ślub, ślub, ślub. No. To prawda. Dobra, to co? Płynę chyba pod tą ławicę, co? Bo tam nie dopłynąłeś, widziałem.
Ja nie płynąłem w ogóle.
Aha, samo po prostu ten.
Ja się jeszcze.
Masz? Zielsko. Siedzi. O, ty. O, wariat jest. Jest wariacik, nie? Ale garbelany podpłynęły, człowieku.
Trzymaj, bo jest drugi.
Dobra, dawaj go, dawaj go, wyczepiamy szybko i łowimy.
3, 5, nie?
No nie, może 3, 5, 30, no może 3, 5 będzie mieć.
O.
Czy tam sobie wyjedzie?
Fajny, fajny.
No fajny już, no.
O, to nie wiem, czy nie mój rekordowy garbik w ogóle.
Co ty?
No.
Co ty gadasz?
No kurwa.
PB jest?
No to 30 centów, no 28 centów ma. Masz miarkę?
Mam miarkę, no.
Tak, ale to zapora, bo tam drugi jest pewnie, nie?
Siedzi, no niewielki.
Co, Kornel, powiesz?
<laughs> Jest dobrze.
<laughs>
<laughs> Jest pięknie, nie?
No widzisz, mówiłem ci. Nie no, piękny okoń, właśnie akurat mi się jeszcze bateria rozładowała. I Kornel zaciął z drzewka. Bestie. Pa, jaka bestia.
No jest petarda, człowieku, nie? Kurde, ja...
Aż ci się łapy trzęsą.
Mi się śniły takie okonie, człowieku, tyle lat, chłopie, walczyłem, chłopie, o to, nie?
<laughs>
Siurki łapałem cały czas, nie?
No.
Ja.
Ty, 38. Prawie, no.
Ja człowieku, nie?
3,8, no.
No jakby nie patrzeć, no nawet i pół, człowieku.
No, jakby nie patrzeć.
Patrz, czekaj.
38,5, no. No, 38. Sięga. No 3,8.
Kurde.
Do 40 jeszcze 2.
Ja pierdolę.
Ale to i tak jest, kurde, beautiful, nie?
Weź mi z nim zrób zdjęcie.
Dobra.
Weź. Piękny okonek.
Piękny okonek.
No i teraz w końcu można walczyć o kolejne PB i to ma w końcu sens.
Tak jest.
Pięknie. Kurde, jest super, naprawdę, nie? Teraz tą perłową katujesz?
Mhm. Wiara w przynętę, majster.
Przynajmniej dużo połowiłeś, nie?
No to wczoraj trochę.
50.
Jest.
Duży?
Nie. O, jeszcze się spadł. Trudno. Żyć. Tu mi z tej płytkiej wziął.
Tu ma witą, nie?
Mhm. Ale piękne branie było. Zdjęło mi przynętę. Ty.
No to powiem ci, ciekawie się robi, nie?
Uciął? Szczupak?
No nie mam zielonego pojęcia. Kurde, drugi raz mi się tak zdarzyło, że mi ten odcięło coś przypon, nie? Stalowy. I to zobacz, ostatnio nad Odrą półmetrowy przypon.
No ale tam jakie pierdzielnięcie było, nie?
No tam tak, ale półmetrowy przypon mi odcięło i tutaj mi odcięło teraz.
Uparty, nie?
No.
Co się uparł, kurde?
Siedzi.
Siedzi?
No. Nawet ładny. Dasz podbierak? Trzeba je tu zacząć je tutaj wsadzać chyba. O, ale mi strzelił. <laughs> Słyszałeś, jak mi liścia dał? No i co, kończymy wędkowanie na dzisiaj. Korneliusz z nową życiówką. Jak się czujesz?
Jest, kurde, naprawdę wyśmienicie, nie? Ja się tego nie spodziewałem, ale tyle czasu na to czekałem, że nie macie pojęcia, nie?
No, piękna ryba, naprawdę super sprawa. 24 cm, niesamowita ryba.
<laughs>
O takiego konia walczyliśmy, także jesteśmy mega zadowoleni.
Tak, tyle czasu.
Nie, tak na poważnie, naprawdę super dzionek. 15 chyba ryb wpadło. Końcówki już nie nagrywałem, bo bateria mi padła. Złowiłem jeszcze dwa małe szczupaki. Kornel chyba tam okonia wyciągnąłeś, nie?
Tak, jednego, no.
Jednego albo dwa okonia jeszcze na koniec, także kończymy z ilością chyba, nie wiem czy to będzie widać,
15.
15 okoni. No, także spoko, praktycznie wszystkie wymiarowe. Byliśmy wczoraj na innym jeziorze i złowiliśmy dużo więcej, ale chyba tylko jedna miała wymiar, może dwie, także dzisiaj to różnica straszna, nie? No, porównując te rozmiary tu a tam, także fajny dzionek. I co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.